W Pilchowicach mamy dzisiaj święto, to są dożynki wojewódzkie, powiatowe i gminne.
Jest to święto plonów, nie, że całoroczna praca rolnika jest to uświęcona no, tym świętym.
Rozpoczęliśmy mszą świętą, potem piękny, przepiękny i ogromny korowód dożynkowy, który wkroczył na płytę boiska L K S Wiktoria Pilchowice. I od tego momentu jakby rozpoczęliśmy troszeczkę części oficjalnej, ale już za chwilę i Arkadia Band, i formacja Châtelet, Mirosław Jędrowski. Mamy również nasze mażoretki kochane, które rozpoczęły niedawno u nas swoje zajęcia. Także myślę, że publiczność ma na czym zawiesić oko. Jesteśmy bardzo zachwyceni i mamy nadzieję, że ludzie nie uciekną, jak tylko parę kropelek spadnie, bo mamy dużo namiotów, jesteśmy logistycznie do tego bardzo mocno przygotowani.
Mieszkańcy gminy Pilchowice bardzo nas wsparli w tych działaniach przygotowawczych i, i pokazania gminy z jak najlepszej strony w czasie takiego wydarzenia, jakim są dożynki wojewódzkie.
Na dożynkach przyjechałyśmy z koroną. Nasza korona prezentowała się super. Dostałyśmy właśnie dyplom, nagrodę. Koronę się robi długo, robimy ją prawie trzy tygodnie. Łącznie ze zbiorem zbóż. W koronie są cztery gatunki zboża, są zioła, naturalne owoce, warzywa yy, i są kwiaty żywe. W naszej koronie jest wszystko naturalnie. Prezentowała się super, my jesteśmy, wyjeżdżamy stąd zadowolone.
Było łącznie prawie dwadzieścia koron dożynkowych, więc możemy oczekiwać, że dokładnie tyle gmin tutaj dzisiaj zagościło, ale byli też świetni przedstawiciele władz. No i jak każda taka, takie wydarzenie nie mogłoby się odbyć bez licznych sponsorów.
Jak widać, bardzo dużo ludzi tutaj jest u nas. Wspieramy społeczność gminną. Mamy ufundowane nagrody. Tutaj jesteśmy sponsorami za najpiękniejszy mostek, jak również za łucznictwo. Bardzo dużo ludzi jest zainteresowanych naszymi ubezpieczeniami, co bardzo nas cieszy. Chętnie podchodzą, otrzymują gazetki, gadżety, jakieś drobne upominki. Dziewczyna robi bańki, są malowane twarze. Jest wesoło.